Witaj, mamy nowy rok, więc jest to najlepszy moment na to, żeby zapowiedzieć całkiem nowy kanał na YouTube. Nazywam się Kamil Bednarski i krok po kroku przeprowadzę Cię przez cały proces budowy Twojego domu. Na YouTube jest wiele treści poświęconych budowie domów jednorodzinnych. Możemy je podzielić na cztery główne kategorie. Pierwsza grupa to budowlańcy, którzy pokazują, jak budują. Ale czy aby na pewno ich rozwiązania są poprawne? Często brakuje odpowiedzi na pytanie, dlaczego wykonują coś w jakiś sposób. Powielają również często błędy, których nauczyli się w przeszłości. Druga grupa to kanały osób, które pokazują, jak buduje się ich domy. Na pewno dobrze ogląda się ich perypetie, natomiast oprócz masy błędów, których popełniają, po jakimś czasie ma się wrażenie, że ich filmy zaczynają być sponsorowane. Trzecia kategoria to firmy, które sprzedają swoje produkty. Z góry wiesz, że nie są one obiektywne, a są nastawione tylko na sprzedaż i marketing. Ostatnia czwarta to kanały, których jest najmniej. Są prowadzone przez ekspertów budowlanych, których doświadczenie poparte jest często odpowiednim wykształceniem technicznym. Na wszystkich tych kanałach znajdziemy wiele wartościowych treści. Są one jednak porozrzucane i zakopane wśród błędnych rozwiązań, a także wśród mitów, które pora obalić. Dla kogo tworzę ten kanał? Pierwsza seria będzie składała się z trzech części. Pierwsza część to seria główna, w której około piętnaście minut poruszymy konkretny etap na Twojej budowie. Druga część to krótkie trzyminutowe filmy, na których omówimy sobie jedno zagadnienie lub jeden problem. I w końcu trzecia część to Q and A, na której odpowiemy sobie na najczęściej zadawane przez Was pytania. Kieruję ten kanał do osób, które nie mają czasu na to, żeby szukać wszystkiego samemu. I dla nich budownictwo to jest czarna magia. Dla tych, którzy chcą zlecić budowę swojego domu jednej lub więcej firmom i chcą wiedzieć, na co zwrócić uwagę i chcą być świadome tego, co się dzieje na ich budowie. Wszystko konkretnie, bez lania wody i bez marnowania Twojego czasu na marketingowy bełkot. Dowiesz się również, dlaczego coś powinno być wykonane i jak to wpłynie na trwałość i komfort Twojego domu. Jeżeli to do Ciebie przemawia, zasubskrybuj ten kanał i do zobaczenia już wkrótce w pierwszym odcinku filmu. Do zobaczenia! Na YouTube jest wiele treści poświęconych budowie domu.
Na YouTube, na YouTubie.
Na YouTube, YouTubie, no co za różnica.